Moim drugim kanale. Yy, dzisiaj jest ze mną Karol, przywitaj się. Robimy oczywiście współpracę razem. Dobra, więc yy, Karol, dawaj, może lecimy oddzielnie.
Dobra.
Ja lecę sobie gdzieś indziej. Sobie polecę tu. Więc tak, widzowie, my... Ja mam nie dużo dla was do powiedzenia, ale subskrybujcie mnie. I piszcie komentarze, czy wam się podoba współpra- takie współprace. To jeszcze może spróbuję zrobić jakimś innym. Dobra. Dobra, Karol. No co, czemu mnie tak tnie? Nie przecina.
Nie wiem, bo cię tną nożyczki.
<laughs> Tną mnie nożyczki. Dobra, mam.
Jestem w oknie, zabiję.
Mam. No, tuż jestem w oknie. Nie no, to jest dla mnie przeżytek. Ja muszę aż się napić. Idź, Karol, bardzo cię proszę po moją kartę. Jak ty, Karol, to zrobiłeś?
Normalnie. Nie, nie znasz, nie znasz.
Dobra. A, a również wpadajcie na Ka- Karol to ja, super kanał.
A widzowie, jeszcze napiszcie y, w komentarzach, może pod jakimś na przykład shortsem, czy mam nagrywać filmy z Valoranta. Bo może będziecie chcieli.
Widzowie, a wy piszcie.
O, Valorant będziesz pozytywny.
Widzowie, um, y, dawajcie, piszcie, czy, czy y, ja, tak, Filip, czy, czy wam się podoba Brawl Stars, to fajnie by było o nim pokręcić filmy. Karol, a ty byś chciał ze mną w Brawl Starsie?
Kiedyś możemy.
No to kiedyś byśmy zrobili, a ja sam bym może jutro zrobił, w niedzielkę, tak.
Uuu.
Uuu, jaki kilik. Dobra, idź po moją kartę.
U, ale Ja mam
Ja, Karol. Trochę mocny Karol, co? O, widzę.
<clears throat> Jeden H P mi zabrakło.
Dobra, lecimy.
Tak,
Karol, to jesteś w tym Fortnite aż niezniszczalny.
Przerywacie mocarnie. Przerywacie mocarnie. <laughs>
Co to cię zacięło?
Ciebie tak przerywa.
Ty myślisz, że mnie nie? <laughs> Mnie mocniej. Aż ja latam.
<laughs> Ja nie.
Od, odwróć mnie tutaj.
O!
Raz, dobra, snajp dla tego banana. Nana, banana. Nana, banana. Dobra, więc widzowie tak. Jutro będzie, może będzie jutro właśnie film z Brawl Stars, Brawl Starsa. Lecz nie wiem, o ile się wyrobię z... Mm, czy wyrobię z spaniem oczywiście, bo muszę jutro się wyspać. Więc tak, więc może jutro będzie.
Oj.
Przepraszam widzowie, y, po prostu mi y, wszystko się zacina. Więc ja zginę. Jakby coś, to, to co się nagrało, no to wszystko będzie zamazane. To wszystko całe, co się... Gdy mi spadła komórka, to wszystko to ja zamarzę. Więc tak, wszystko to, co pamiętajcie, jest nagrane, to ja wszystko to wytnę. Wszyściutko, wszyściuteńko. Więc nie będziecie widzieć po prostu mojego pokoju. Tam dalej. No, głupie pudełko! Przepraszam. To wytnę. Wytnij to, montażysto.
Nie masz montażu.
Mam! Moją mamę. Montażystkę tak dokładnie. Dobra, już ustawiłem idealnie. Tak dzisiaj będzie fajnie. Kto cię spami?
Nie wiem, ale ktoś na pewno nie. To one.
Karol sobie przyciszę chwilę. Więc tak, ten tutaj będzie się nazywało, ten, ten cały filmik będzie się nazywał Współpraca w Fortnite z innym youtuberem. Z innym po prostu kanałem.
Nie.
A jak?
Współpraca Fortnite z kanałem ten, na przykład.
No, okej. Dobra, typa mam, typa, typ, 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 typ. Mega słaby powinien być. Tak jest. Co?
To ty żyjesz?
Tak. <laughs> Pierwszy raz. O, typ! Ja chcę go, ja chcę go, zostaw mi go, zostaw mi go. Karol. Miałeś mi go zostawić.
Nie miałem.
Mój typ jest.
Ale ty wszystko zżerasz.
A co?
Tak mi wszystko zżerasz.
Ja nie jestem taki głodny dzisiaj. Mam nabojów do, do, do takich, do, do karabinu szturmowego, yy, strzelca wyborowego, six seven nabojów.
Brawo.
Karol, wyciszę się na chwilę, dobra?
No ja też.
Dobra, widzowie, więc tak, mam taki plan, żeby go oszukać, że ja mam te, te wszystkie rzeczy, to ja mam jedną z tych legendarną i jedną z tych mitycznych. Więc mam takie podpuszczenie i mam jeszcze fajną rzecz. Jeśli wy nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to proszę cię na dole tam. Macie się zasubskrybować. Ja bym bardzo mnie prosił, żebyście zasubskrybowali, bo będzie taki więcej filmów. No na co właśnie oczekujecie? Zaraz będę się powracać tam do Karola, bo pewnie coś tam on myśli. Czy coś tam myśli, tak. A ja nie chcę mu teraz chwilowszka. Czy gdzie? Czy ja chwilowo nie? Czy ja będę wyciszonym? A znów wrócić od wyciszenia się to może za chwilę. O, o, więc znów dedołem. Dedołem. Karol jeszcze może się uleczyć. No, przegraliśmy, więc muszę... Przepraszam, ale tamten, tamtą część usunęło mi się nie wiem czemu i nie mogę jej znaleźć, więc będzie tak, subujcie, pa.